Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj Stumble Guys, czyli gra chyba, której nie trzeba nikomu przedstawiać. Już kilka materiałów nagrałem z tej gry. No i dzisiaj postanowiłem w nią zagrać. Eee, chciałem was jeszcze, wam jeszcze przypomnieć, że, że jeżeli zasubskrybujecie, e, jeżeli, ale tylko jeżeli wam się odcinek podoba, bo my nie nalegamy. A, i wpiszę kod Abra na końcu sklepu. E, to nam to pomaga, a chcemy zrobić specjala na sto subskrypcji, więc też jest na co zbierać. Przypominam, że to nic nie kosztuje, a tylko możecie na tym zyskać więcej odcinków. E, no, taki większy odcinek ze wszystkimi z ekipy parkurowców, nawet z osobą, którym, o której mogliście już zapomnieć, czyli z Olą. Za niedługo postaram się z nią zagra- za- nagrać i zagrać. Ale no zobaczymy, na razie nie mogę wam tego obiecać. Jak widzicie, na, na razie mam Monarch skina i chyba sobie go zostawię. Ehm, więc no spoko. Nowe wydarzenie będzie. Block Dash Rush, a co to jest takiego? Dobra, gramy w Block Dash Rush, nawet nie wiem, co to jest, e, ale fajne, no może być fajne. Więc tak, widzowie, gram w nową grę. Ja w nią jeszcze nigdy nie grałem. Więc spoko, ogólnie to ja to nagrywam trochę wcześniej niż wy to zobaczycie, ale no, widzicie, jest całkiem dobrze. Więc widzowie, startujemy. I jeszcze chcę przypomnieć o tym, że jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę i jakiś komentarz, z czego nagrać kolejne. Może mogą być jakieś gierki na Steamie, może niepłatne, co? Eee, no możecie napisać jakąś grę, którą chcielibyście zobaczyć, a ja się postaram ją zrobić. No i tutaj przegrywamy niestety, już koniec gadania. Czas się zająć gierką. No, na razie chyba jestem najgorszy. Ale to mi się podoba, a ja dzisiaj tak sobie myślę, fajnie by było zobaczyć taką mapkę w ogóle, widzowie. Tak śmiesznie, nie? Że fajnie by było, gdyby była jakaś mapka gonitwy z Block Dasha. A tu się pojawia nagle. Fajnie, co? E, ogólnie. Dobra, lecimy. O, i teraz jestem prawie na prowadzeniu. Jeden gościu mnie wyprzedza. E, teraz już dwóch. Dobra. No, nie. E, lecimy, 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 bo mnie tutaj wyprzedzają. No nie no, patrz, te lasery mnie jakoś doganiają. W sensie, nie żeby przeciwnicy byli laserami. To to nie. Ej, tu by się przydała piłeczka, której nie mam. No, ej, patrz, ja się tam ślizgam. No bez jaj, przecież to jest niemożliwe, jak ja się ślizgam.
Patrz. Ja się tam ślizgam jakoś. Dobra. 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 Aha. Dobra, pyk. No nie, no ja tam przeskoczyłem przecież. O ty, ale to zrobiłem. Nie, ale to już mi tak dobrze szło. Dobra, bo to był pierwszy raz. Dobra, lecimy jeszcze raz. Nie, jaki błazen jeszcze nam się trafił. No i, i myślę, że będzie dobrze. Dzisiejszy odcinek też nie wiem, jaki będzie długi. Już dzisiaj i tak wrzuciłem dwa odcinki. W sensie, no wiecie, wy, wy widzicie to później, ja po prostu wcześniej wrzucam, a premiera po prostu jest później. Tak to działa na YouTubie, możecie założyć kanał. Bo nikt nie mówi w ogóle na YouTubie, o załóżcie kanał. Jak, jacy nie mili, no. A ja wam mówię, możecie sobie założyć kanał, sprawdzić jak to jest. Chyba że nie możecie założyć kanału, no to przykro mi. Dobra, żetony zdolności biorę, bo żetony zdolności są dobre. O, znajomi. O, zaproszenie oczekujące. Player. Dobra, napisz, jak jesteś widzem, to napisz, że jesteś widzem i cię dodam, dobra? To jak oglądasz, to, to pamiętaj, żeby napisać w komentarzu jestem widzem, proszę mnie dodać, to ja cię dodam. Ogólnie, więc no tak, pisz w komentarzu jakby coś. Eee, dobra. Dobra, awansujesz piłkę na kolejny poziom. Dobra. No i mierzyka. Dobra, to trzeba użyć i tu dam, bo dobra, cokolwiek daję, dobra. Yy, nie! Kurde, Prison Architect jakiś mi się włączyło, przepraszam, że ja tak mówię, ale... Ale tak już mam. Dobra, Block Dash Rush, biegnijmy. Na Block Dash Rush, patrz, już mu się, już moja babka się przygotowywuje do tego. Ogólnie ładny skin. Jakby niedoceniany, ale ładny moim zdaniem. Oprócz tej korony, no korony zawsze wychodzą jakieś badziewne. Ale ty, no to ubranko jest naprawdę ładne. Nie powiem. Dlatego ja gram niektórymi skinami, które mi się podobają, a innym w ogóle. Przecież ty w ogóle więzienne skiny nie pamiętam, nie wiem, no ja nie wiem. Nie wiem, czy znacie taką aktualizację, czy pamiętacie ją. Była taka, to tam były skiny więzienne i one są brzydkie. Akurat na przykład gołąb, jakby dodali gołębia, tak jak chciał Abra. Ogólnie. No fajnie, nie? Śmiesznie całkiem. O kurde. No, gość jest dobra. W sensie ma emotki. Tak jak ja.
Pewnie myślą, że ja jestem jakiś słaby. Nie no, to, to nie. Jestem słaby, ale nie aż tak. Pyk, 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 pyk. No, co tu się dzieje? Czemu to tak szybko tu wychodzi? Jest, dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. O, tutaj się ślizgałem wcześniej. Co? Jakim cudem gość tu już przyszedł? Ja nie wiem, jakim cudem, to jest jakieś oszukane. O, jeszcze bije się, kurde, na jakieś tarcze. Dobra, ja gram teraz standardową gierkę. Ojej, ziomek. Co tu robisz? Dobra, widzowie, ogólnie to ja już jestem tutaj na standardówce i losuje się mapka, więc zaraz zobaczymy, jaka będzie. No i Super Slide. Jak ktoś oglądał poprzednie odcinki, to wie, jak ja bardzo uwielbiam Super Slide'a. Nie, gość tu ma golasa, mi się totalnie to nie podoba po graniu w Two Point Hospital. Nie będę dawał wam, wam linku do tej gry, bo tam golasa w ogóle właśnie. Ale po co dają takiego golasa do gry, to, to jest naprawdę dla mnie niepojęte. Dobra, pyk. Pyk. Aha, ci goście tutaj robią te swoje rzeczy. Ja tam na pierwszym potrafię trochę. Na drugim już nie bardzo. Dobra, ale szesnaście osób tutaj się kwalifikuje, to ja myślę, że będzie. Tylko że teraz jak zawsze... Nie, dobra. Walnąłem się. Nie. Ale dobrze się walnąłem przynajmniej. Jest! A, no tak, kto by się spodziewał. Fru! Kocham was, widzowie. Castle C. Złoty mister Beast, widzowie, pamiętam, jak dodano złotego mister Beasta, to wtedy to on był za darmo i każdy go miał. I jeszcze każdy go ma, no w sensie nie każdy, ale połowa mapy to były złote mister Beasty.
No patrz, szampany tu leją, a ja tutaj, widzicie, e, co ja robię? Nie, w sumie nie widziałem, ale chyba ja mam jeszcze ak- z, z aktualizacji mister Beasta, więc no jakby trochę śmiesznie. A, bo ja mam Queen, w ogóle ja zapominam, bo ja myślę, że ja mam Frozen Valkyrie, nie? Zawsze ją mam, prawie. Ale tak, ale ten Queen, czy tam Princess, nie pamiętam, jak ona się nazywała, to ona jest nawet bardzo ładnym skinem. Naprawdę mi się bardzo podoba. Powinien, nie powinien być yy, epicki. Znaczy on jest epicki, ale nie pod względem oceniania gry. Ja myślę, jak mówi Abra, że oni tam wkładają do maszyny losującej, jaka będzie rzadkość skina? Czy to ktoś inny mówi w innej grze? Nie. Co jest? Ty, ej, ale to naprawdę tak chyba nie powinno być, że ja sobie przez tą tubę przelatuję. No, nie gadaj. Przecież to było. No ej, no to było niesprawiedliwe. Ja się tam powinienem zakwalifikować, bla, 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 bla. No, słabo jest. Golas wygrał. Golas przeszedł w sensie. Nie, nie mogę. Pu, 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 ru, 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 pu, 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 pum, pum. O, Rating adieu. Dobra, zmienię skina. Na Sherlocka Holmesa właśnie, tak jak muzyczka podpowiada. Na Sherlocka. O, ty, nie, no tego żołnierzyka sobie zmienię, on jest spoko. Dziękuję, dziękuję. Tu, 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 tu. Tu. Ty patrz, nie, nie mogę tego. O, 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 o. No nie. Tu, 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 tu. Dobra, zagram sobie rankingówkę, bo w sumie co mi szkodzi? Widz drogi, co mi szkodzi? Zagrać sobie rankingówkę. Knujemy. Knujemy, jak to wygrać. Dobra, dajcie jakąś fajną mapę, na przykład Block Dash. Nie, Lavaland jest lepszy. Lavaland, Lavaland dawaj. No ja nie mogę, jaki hali drop. Ty się słyszysz? Czy ty jesteś jakiś... Nie, nie słyszysz dobrze. Mówię Lavaland, to ty dajesz mi hali dropa. Jakby lol.
Widzisz? Ja mam rycerzyka. Takiego ołowianego, jak miał lasę z Bullerbyn. Już nie wiem, czy on jest ołowiany. Jak ktoś się zna na żołnierzykach ołowianych i nieołowianych, to napiszcie. Ale takich zabawkowych. Nie takich, co walczą na wojnie. Pyk. Dobra. Tam jeszcze gość se chilluje, kurde, bombę na górze. A nie! On jest już na dole. Dobra. Nie! No patrz, to jest ten bóg głupi, że możesz spaść normalnie. To nie jest bóg, ale to jest zepsuta mapa, bo jakby... No, chyba tak nie powinno być. Że możesz se spaść. Ja tego nienawidzę. Kontynuuj. Dawaj teraz, Mila Walenda. Mam tu dwa euro i nie wiem, co z nim zrobić. <gasps> Nie, dobra, jeszcze nie, nie, nie ten czas, jeszcze nie. Kiedyś będzie trzeba mi kupić zbierającego. O, patrz! Rush Hour! Rush Hour! Rush Hour w sumie też dobre, bo jak masz emotki, to jesteś tak! Jesteś koks. Czemu oni przede mną zwiewają? O kurde, papuga to jest zaś. Nie, ja chciałem zrobić jakiegoś Superman Puncha. Coś mi nie wyszło. Jest, dobrze, dobrze zrobiliście. Dwoje se spadło. No nie gadaj, że on się mnie boi. To jest jakiś Godzilla, kurczę, mechaniczna. A on się mnie boi. Takiego rycerzyka ołowianego. No widzisz, nie było czego się bać. Przegrałem przez ciebie. Ziomek. No bo ty tam byłeś na mocy. I przez ciebie przegrałem, nie? No czajcie, widzowie. Dobra, widzowie. Jeszcze raz lecimy. Estimated White Knight.
Tu, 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 tu. Dobra, dawać Lavaland. Albo Rush Hour, jak było wcześniej, bo było dobrze. No dobra, Block Dash też może być. I teraz dawać gości bez emotek i ich normalnie B M O G. Czemu ten gość jest w piżamie? Jaki wariat? Wariat w piżamie! <laughs> Wariat w piżamie. Wariat w piżamie. Puk! O kurde, bo ja nie miałem załadowany. To by było po gościu! Puu! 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 Oj, i ty. Ej, zrzuciłem zioma. Ja myślałem, że to tak sobie go popnę. Ta emotka jest dobra nawet. I nie mogę... Czemu nie mogę używać emotek? Bo ja... To jest takie szare, jakby nie wiem. O nie! Kurcze! A, źle to zrobiłem, głupek jeden. Źle to zrobił. Nie oglądajcie go. Nie no, możesz, yy, możecie oglądać, jeżeli chcecie. Jeżeli lubicie jak wrzeszczę, to okej. To nie ma sprawy. Dobra, lecimy jeszcze raz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jakbyście widzowie nie wiedzieli, co ja robię, to klikam w klawiaturze tu, tu, tak żeby było tu, tu, jakby był Word. Tu, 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 tu. O kurde. Kir... O kurcze, czemu tu są trzy papugi? Ej, to jest o trzy papugi za dużo. To jest o, to jest o piętnaście typa za dużo. Ja tu powinienem zostać. To jest o piętnaście innych typa ode mnie za dużo. No i papa. Kurde. Prawie go ściachałem. Widzicie, ja nie lubię papug. Papugi są... Ej, ale bo wskoczyłem po główce śmiesznie. Kurde. Ale czemu tak dużo w ogóle osób ma skina papugi? To jest podejrzane. Czy to są wszyscy youtuberzy? Być może. Pa, jaki gość! Ze mnie i z niego. No tamten... Tamten też podskoczył teoretycznie, ale w sumie to coś mu się nie udało. Coś mu się nie udało, widzowie. Coś mu się nie udało. Kurczę. Dobra, lecimy z tym koksem. Klopsidła w klopsidło. Ja dzisiaj wbijam srebrną rangę, o jeziom. Chodź tu, Kicia.
No dobra, Rush Hour. W ogóle co to za kangur tam jest? Nie oglądałem odcinka aby do końca. Dawać kangury, ja chcę, żeby jakieś kangury prały tych wariatów. Kangury, żeby was prały, wariaty. Nie, dobra. Nie chcę, nie chcę blisko Orbita, ja się ciebie boję. Orbicie. Ciebie też, Bolt. Jezus Maria, ja się ich boję. Nie, jakim cudem oni... Nie, jakim cudem ja odpadłem? Co to ma być? Co to ma być? Cartoon Network. No nie, żeby to była reklama oczywiście. Dobra, lecimy. Reklamą jest to, żebyście zostawili suba i łapę w górę. Tu, tu. Tu. O ty, patrz, Frozen Valkyrie. Ja ją mam. Ja bym mógł ją wziąć i tutaj... Nie lubię, jak ktoś ma inne Frozen Valkyrie i nie lubię, jak ktoś ma innego Ruby Cupida. Bo Ruby Cupid to moim zdaniem jest najpiękniejszy skin w grze. Ja już dwóch typa wywaliłem w ogóle. Ale go z pięści walnąłem. <laughs> Ja tutaj jestem jakimś bokserem. Co to się dzieje? Dobra. Aha, on ma tarczę. Dobrze wiedzieć. Ogólnie. O, do, o kurczę, ale mu walnąłem teraz. Nie! Jak ja jestem cymbał! O kurde. Jaki cymbał. O, patrz, idealnie. Dobra, widzowie, ja tutaj dzisiaj kończę drewno normalnie, patrz. Daję zagraj. Naprawdę kończę, jakby i potem jak wbiję drewno, to yy, w sensie silver, yy, silver, nie, brąz jak wbiję, to wtedy ten. Kończymy odcinek, dobra? Umowa stoi? Stoi, dobra, dzięki. <laughs> Napiszcie, napiszcie wszystko mi w komentarzach. Jak ktoś je coś, to smacznego ogólnie. Nie, bo ja nic nie jem. Jakby co. Honey drop, honey drop.
O kurde, ej, on ma pięknego skina też. To jest jak Frozen Valkyria, tylko że to jest Frozen y, Captain Skeleton. O ile ten skin tak się nazywa. W sensie on jest Silver. Teoretycznie się nazywa. Ale ja na niego mówię też Frozen, bo, bo wygląda, jakby był Frozen. Ogólnie to na Halidropie nie ma sensu używania pięści. I ogólnie nie ma sensu bicia innych typa. No chyba że ci robią tak, że ty prawie spadasz. No tutaj się opłaca akurat. Patrz! Pa, jak to sobie wykombinowałem, nie? Dobrze mi poszło. dwa plus dziewięćdziesiąt pięć, widzicie? Nie, nie można tego podważyć. No właśnie, nie można. Jej! O je! Stacho jest szalony. A ile ja mam? Kluczy z... O, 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 o. Dobra. Bieremy to. Pff, mam torbę z pieniędzmi. Taką, co się rzuca. Haha, ale to było jas. Ja, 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 ja. A nie, to było ra- rankingowe. Jaki ja jestem dziwny głupek. Dobra, lecimy. Ale czemu jeszcze dzisiaj w ogóle nie było Lavalentu na rankingówkach? To jest dobre pytanie. No, para, rush, rush hour. Tu, ty, obok ty. Obok Reina. Cześć, ziom. No i Rein odpadł, widzisz? To był pierwszy z trzech, który odpadł. W sensie nie wiem, czy pierwszy, ale był jednym z trzech, który odpadli. Kurde, prawie. Papa! Widzisz? Ja tu jestem jednak dobry w tą grę. What? Pa, gościa z lampą na głowie, tak se, o. Wygrałem. Bardzo prosta była ta gra. Wystarczyło tylko kilka gości, pu, pu, pu i po sprawie.
Tu, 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 tu. Tu, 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 ru, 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 tu, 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 ru, ru, tu, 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 ru. Dobra widzowie, ostatnia runda albo nie ostatnia, bo nie wiem, czy wbiję rangę brąz, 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 baby. Brąz, brąz. O, nie. Dobra, patrz to. Ja teraz to wygrywam. Patrz to. Ja, ja teraz wygram. Hmm. Co jest? To było jak bicie w przelocie normalnie jakieś. Ty, on leciał sobie ten, a ja go walnąłem wcześniej, nie? O kurde. Co jest? Jak ja jestem dobry. Nie, to jest box, boxer. Box! R. Pyk. Pyk! Nie. Dobra, widzowie, pyk, pyk. Ej, ty! Ostatni! Ostatni, dobra, niech on odpadnie, albo ja, ja go chcę zmusić do odpadnięcia, w sensie pięścią, nie? Będą rękoczyny tutaj. Ale easy! Nie chciałem tam skoczyć jakby coś. To nie tak, że ja odpadłem, tylko że tak. Ale easy. Tu, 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 tu. Widzowie, musimy jeszcze odebrać nagrodę. Za plus sto R P. Tak. Czemu minus? Co, co? Ja byłem na minusie? W tej grze można być na minusie? Ale fajnie, ty. Pokaż mi. No, ale naprawdę. Dobra, dzięki widzowie wam za oglądanie ogólnie. Życzę miłego dnia. I na razie!